I jedziemy. Skrzynia szybka, czterdziestka. Żerenia sobie hula, całkiem fajnie po asfalcie. I witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmie. Myślę wyczekanym przez, przez wielu tutaj widzów tego kanału, czyli prezentacji nowego nabytku. Nic nie wspominałem, ogólnie filmów długo nie było, była dość długa przerwa, ale to było związane głównie z dużą ilością pracy. Ja już jestem po zrealizowanym sezonie. Jak widać, pole uprawione, obsiane. Yy, działała cały czas renówka, chociaż czterdziestka też miała co robić, ponieważ chodziła tam sobie w rozsiewaczu. Yy, I tak, parę słów o sprzęcie, który się udało nabyć. To też nie, w dzisiejszych czasach to nie jest takie wcale proste. Yy, o dziwo nie trzeba mieć tylko pieniędzy, żeby coś kupić, yy, ale trzeba mieć też trochę szczęścia i, i sporo czasu na to poświęcić i tych kilometrów troszkę zrobić. Chyba że ktoś ma szczęście, no trafi mu się za pierwszym razem. U mnie niestety tak nie było. Renault sto dziesięć pięćdziesiąt cztery, sto dziesięć koni, silnik szóstka, M W M A, deutschowski silnik, bardzo oszczędny. Już mogę powiedzieć, że po tym czasie, co u mnie przepracował ten sezon, naprawdę jest spora oszczędność, bo mam porównanie, jak robiłem samą czterdziestką, uprawiałem. Po pierwsze nie było zaorane w sposób właściwy, bo było za płytko, często mi pługi wychodziły z ziemi. Tutaj no już jednak troszkę inny sprzęt, inna moc. Yy, uprawa też jest, pole jest lepiej uprawione. Może to akurat z brzegu to jakieś lekkie bryłki są, ale to jest dosłownie na raz zrobione sprzętem, o którym nie będę wspominał. Yy, dlatego też prezentacja jest robiona, że tak powiem, w warunkach polowych, a nie na podwórku, bo tam trochę stoi tych nowych nabytków, których wam nie chcę jak na razie pokazywać, żeby była tam niespodzianka z filmu na film, a będzie to sporo. Yy, co mogę jeszcze powiedzieć o tej maszynie? Na pewno przykuwają uwagę koła. Koła są niemałe, z przodu szerokość pięćset czterdzieści, z tyłu sześćset, także jest kawałek laczka, z tyłu jest i też bieżnika, bo te już przednie troszkę są, już tam troszkę są podjechane, ale tylnie jeszcze, jeszcze jest trochę tego mięsa na oponie. Yy, za chwilę przejdziemy do środka, tylko tu jeszcze troszkę pokażę z przodu. Z przodu przeze mnie dołożony obciążnik, bo wchodziła w zestawie, z tyłu było dwie tony zapięte, także miała w czym robić.
Obciążnik dorobiony przeze mnie z boilera, to będzie więcej na którymś z filmów o nim powiedziane. Tego nie dokładałem, to było jako tutaj ta konstrukcja. To tu ja odciąg dołożyłem i uszy podorabiałem z amortyzacją na gumie. Yy, obstawiam, że traktor chodził, bo on zanim trafił do Polski był we Francji. Yy, obstawiam, że chodził w kukurydzy, a konkretnie to na pryzmie, bo miał tu jakieś uszy może z jakiegoś pługu zgarniającego. No i koła dość szerokie, więc mógł, mógł ugniatać. Co tu mogę więcej powiedzieć? Yy, spręży, yy, amortyzowana kabina, yy, dwa zbiorniki paliwa, yy, co jest yy, plusem i minusem, ponieważ yy, plus jest taki, bo wiadomo, mamy więcej tego paliwa. Yy, na przykład tak jak podczas tego sezonu w ogóle nie była z baniek tankowana, bo jest wysoko wlew. Ogólnie sam sobie traktor jest dość wysoki, yy, bo ma coś koło trzech metrów. Yy, w momencie, kiedy zmieniłem tłumik, bo jest nowy tłumik założony, bo ten co kupiłem, no to troszkę szpecił ten traktor. Musiałem skracać tłumik Waryńskiego i dołożyłem po prostu klapkę, bo normalnie było na yy, kolanku. No i tak jak mówiłem, yy, w tym sezonie nie był tankowany w ogóle z baniek, z racji tego, że jest wysoko wlew, no i tu dużo to paliwa wchodzi, bo dwieście dwadzieścia pięć litrów yy, w momencie, gdy jest zatankowany do pełna. Yy, ale mamy dwa zbiorniki, jest zbiornik jeden przelewowy, nawet stąd, jak się tu dobrze można przyjrzeć, widać yy, wężyki. I jest jeszcze filterek po drodze między zbiornikami. Yy, I w momencie, kiedy się przelewa pierwszy zbiornik, trafia do drugiego. Trzeba tego yy, trochę uciążliwe przy tankowaniu na stacji, bo zanim spłynie, najlepiej odpalić, wtedy spływa szybciej, to paliwo się równa. Yy, no ale idzie zawsze tam jakoś zatankować. Wejdziemy sobie do środka. Wejdziemy sobie do środka i ukazuje nam się tutaj środeczek. Ogólnie co my tu mamy? Troszkę ogarnąłem po sezonie, bo był strasznie brudny, ale to wiadomo, tu uchyla się te szybki i zawsze trochę zawiewa. Yy, mamy dwadzieścia cztery biegi do przodu i dwadzieścia cztery biegi do tyłu, czyli tutaj yy, zakres drugi, jakby można to określić yy, szosowe biegi i sprzęgło sobie wcisnę. Zakres pierwszy, czyli polowe. Na polowych to jak gdzieś jakieś takie ciasne miejsca podjeżdżam, czy tam coś ładuję, no to wtedy na polowych jeżdżę, w polu tylko na szosowych robiłem. Z racji tego, że mamy tu jeden, dwa, trzy, cztery biegi i tu mamy dwa guziki i to są nasze półbiegi. Czyli każdy z biegów ma trzy półbiegi. Tu nam się te trzy półbiegi oświetlają. Pierwszy półbieg, drugi, trzeci. A tu co na pomarańczowo nam mryga, to jest wsteczny. Teraz mrygają dwa, ponieważ rewers, tutaj mamy rewers, jest ustawiony na neutralny.
I mamy przód albo tył, rewers jest elektrohydrauliczny. Przyznam szczerze, wolałbym mechaniczny, ale nie dało się znaleźć, yy, przynajmniej w tym okresie, co ja szukałem, jakiegoś ogarniętego modelu z yy, mechanicznym rewersem. Miałem okazję jeździć yy, traktorem z mechanicznym rewersem, dość przyjemnie się to zmieniało, ale ten też nie jest zły. Ogólnie jest bezsprzęgłowy. Ja często używam sprzęgła, bo jednak ten traktor się trochę toczy, no to żeby tam jakichś zgrzytów nie było, tego typu rzeczy, no to używam tego sprzęgła. Półbiegi yy, korzystam bez sprzęgła. No, w sumie jest taka yy, możliwość. Mamy podnośnik, góra, dół, yy, zakres podnoszenia, czy tam yy, zakres, do jakiego podnosi. No nieraz używałem w agregacie dorki, cały czas miałem puszczone na fulla, ale w agregacie było po całym agregacie wtedy widać, że yy, poziomował się yy, w taki sposób, no że jakby wał szedł niżej, na ten przedni yy, rząd talerzy szedł do góry. Yy, nawiewy, yy, temperatura, ciepło, zimno, yy, kogut, którego nie ma, yy, i mamy tutaj jeszcze yy, napęd załączany guzikiem. Yy, tutaj jeszcze Tutaj jeszcze mamy na dole hamulec ręczny, działający, sprawny. Na dole nam się ukazuje yy, pięć pedałów, czyli gaz, dwa hamulce z, możliwo- z możliwością rozszczepienia, blokada dyferencjału i sprzęgło. Yy, tutaj takie bajery typu kierunki, yy, światła, klakson. Dwa zbiorniki z działającymi pływakami. Yy, wskaźnik pokazuje wszystko odpowiednio, tak są temperatura, jak widać nie jest dogrzany, bo świeżo co nim wyjechałem z podwórka. Yy, halogeny, awaryjki, wycieraczki, yy, stryskiwacze do wycieraczek, obrotomierz też działający, jak widać motogodzin yy, ponad jedenaście tysięcy. No i tutaj jeszcze kontrolki od smarowania, bardziej chyba tu będzie ciśnienie oleju, tylko że na skrzyni, bo Aladyna mamy tu na dole. Ładowanie i tutaj takie informacje typu załączenie wałka, ręczny, kierunki światła, napęd. Takie mamy tutaj właśnie rzeczy. Tutaj mamy gaz ręczny, który ma jest bardzo fajną jedną funkcję, że dajemy tu sobie na dole teraz nogą gazu.
Mamy tysiąc pięćset obrotów. Ja nie muszę szukać tysiąc pięćset obrotów na ręcznym, tylko dopycham. O, teraz trochę akurat mocno to zrobiłem, ale dobra, damy tysiąc pięćset. Ja czułem lekki opór i to już ten jest opór, kiedy jest dociśnięte. I po prostu dopina to w momencie yy, na tym, co jest zostawiony gaz, o, to na tym nam zostaje. Możemy dać więcej, tylko trzeba już wtedy więcej siły użyć. Ale tą, yy, te obroty, co nogą ustaliliśmy, to nam tu zostaje. Yy, włączanie, wyłączanie, yy, takie coś ala jakby ssanie w Perkinsie. To to jest tu chyba troszkę inaczej rozwiązane. Yy, wałek tysiąc obrotów, pięćset czterdzieści. Tego trzeba pilnować, bo kiedyś mi przeskoczyło, nie mogłem odpalić ciągnika i się zastanawiałem, co to jest za powód, a to po prostu musi być prze, yy, idealnie tu po środku. Trzeba na to zwracać uwagę. I tu mamy jeszcze sprzęgło wałka załączane. Yy, nie korzystałem, ogólnie z wałka jeszcze w renówce nie korzystałem, bo nie mam żadnej maszyny pod wałek. Yy, ale podobnie, że nie może być pięć czy dziesięć minut, yy, nie może być dłużej niż pięć czy dziesięć minut załączony wałek. Tak to nam tu w środku wygląda, wszystkie szyby otwierane. Bok, bok i tutaj jeszcze tył. Tu sobie zwolnimy blokadkę. I tutaj jak widać szyba nam się składa i jest króciutka, niczym tu nie zaczepimy z tyłu, czy jakimś masztem, czymś takim, nie ma, nie ma obaw, że, że się zaczepi. Zamkniemy sobie. Ogólnie jako dźwięk maszyny wyjdę może na zewnątrz, żeby zaprezentować, potem się troszkę przejedziemy, trochę drogo, polnymi drogami i trochę coś się wyskoczy może na asfalt. Ogólnie to tak. Yy, traktor sam w sobie nie kopci, ale jest zarazem bardzo zrywny. Yy, myślałem, że może jest za mało pompa rozkręcona, bo jednak ten dieselek zawsze trochę przydymić powinien, ale on dymka w ogóle nie puszcza, a naprawdę moc i zryw swoją ma, więc nie ma, nie ma na co narzekać. Yy, można powiedzieć, cała jesień bez, bez wycieków żadnych, suchutki jest traktorek. Z tyłu to jeszcze sobie przejdziemy. Yy, podnośnik, jeśli nie mylę, ma chyba siedem i pół czy siedem dwieście tony udźwigu. Yy, jest to no dość sporo. No jak na te, na te maszyny, co ja mam, to jest zupełna wystarcza, zupełnie wystarcza tych maszyn, co ja mam. Yy, <clears throat> Podnoszenie, też fajna sprawa, podnoszenie z zewnątrz podczas zapinania maszyn. Duże maszyny jeszcze sam bez problemu w stanie podczepić. No i tutaj przerobiłem dwa gniazda hydrauliczne. Yy, z racji, że no tu było wszystko dość twardo poskręcane, plus gwinty, które tu wychodziły, to były gwinty niestandardowe rozmiarowo u nas. Yy, więc tutaj przerobiłem taki jakby nypel przelotowy, zaspawałem do eurozłącza, a tu wyciągnąłem to stare złącze zakręcane, zrobiłem, że tak powiem, z nią wydmuszkę, wyrzuciłem wszystko ze środka, zakręciłem z powrotem i dospawałem do tego <clears throat> elektro yy, eurozłącze do tego dospawałem. Wszystko jest szczelne, nie ma problemów. Yy, odciągi też już były przeze mnie rzeźbione, ponieważ no dwa razy się udało je zerwać, ale to tam wszystko będzie pokazane w trakcie, w trakcie sezonu. Zachodzimy sobie do środka. Yy, miałem robić siedzenie, yy, bo padł tłoczek. Potrzebowałem na szybko yy, temat ogarnąć i po prostu siedzenie sobie przerobiłem. Dołożyłem sprężynę na tłoczek, yy, skręciłem wszystko tak ściśnięte, bo wstawię gdzieś zdjęcie, przyspawałem dwie śruby, ściągnąłem yy, sprężynę taką dość sztywną, poskładałem, siedzenie chodzi w fajny sposób, naprawa mnie kosztowała w sumie jakieś osiem złotych, a mam sprawne siedzenie już, yy, nie tłuczę o sam spód. Mamy tu jeszcze siedzenie yy, dla pasażera, zabiorę czapkę. Mamy tu jeszcze siedzenie dla pasażera, które jest wpisane w dowód, czyli można jeździć z pasażerem. Schowek pod spodem, tu też schowki. Dołożyłem radio, które bardzo fajnie tutaj nam działa i się spisuje. Nie widać, że się świeci, bo akurat ma teraz kolor zielony. Radio za jakieś, nie wiem, osiemdziesiąt parę złotych, a naprawdę gra fajnie. Oryginalne głośniki, których jestem w szoku, że, że działają. Nawiewy tutaj, jak widać, wszystkie klapeczki oraz światełeczko, też działające. Co my tu jeszcze mamy? Master Track. Nie korzystałem z tego. Jest to tu taki bajer, z tego co tam mi znajomy tłumaczył, że tu jakby obliczało jakieś wydajność na hektar, coś takiego, poślizg kół, no tego typu rzeczy. Ja się w to nie zagłębiałem, bardziej tam mechanicznie yy... <clears throat> byłem ciekaw tego ciągnika. W sumie, dobra, założymy sobie kamerkę na głowę, przelecimy się tu naokoło i sobie wrócimy asfaltówką. Zwalniamy tu na dole, żeby było widać blokadę. Tam nam puszcza, zamykamy sobie drzwi. Lusterko mamy tu jedno nieustawione, ale na drugim dobrze widać. Wrzucamy sobie do przodu.
Rzucimy sobie dwójeczkę, bo to są wertepy. I ruszamy. Ręczny spuszczony. Ogólnie ten traktor do takiego tysiąca dwustu, trzystu obrotów chodzi, yy, można powiedzieć, jak tir, jak ciężarówka. Yy, powyżej tych obrotów już tak zaczyna mieć taki swój warkot fajny. No ogólnie jest maszynka dość przyjemna, no jak słychać jest cichutko. Yy, można śmiało rozmawiać, czy, czy właśnie sobie posłuchać radia. No i w tej głowie nie huczy, bo ja nie mam, ja się nie zajmuję y, tylko rolnictwem. Ja mam na przykład, załóżmy, określony moment czasu, kiedy zaczynam robić w polu i to są dni, w których, no gdzie w polu spędzam po te piętnaście, szesnaście godzin. Yy, I to jednak, no po tej czterdziestce, no to w tej głowie, yy, w tej głowie to aż huczało. Prawda jest taka. A tutaj no to już mamy, mamy cichutko, mamy cichutko, jest przyjemnie. Yy, co ja tu mogę jeszcze z jako takich rzeczy powiedzieć? Była yy, jedna awaria, bo ponieważ traktor przejechał na kołach około stu kilometrów, yy, wyszło po tej drodze, że yy, leje jeden z wtrysków. Znaczy <clears throat> nie to, że leje, tylko że się z niego leje, jakby uszczelniacz podkładka pod wtryskiem. Po dokładniejszych oględzinach zobaczyłem, że leci z... I teraz uwaga, damy sobie, odpuszczamy gaz, pół bieg wyżej, no i dajemy, no to tak trzeba sobie fajnie wyczuć, bo od razu tak naprawdę po kliknięciu lepiej dać to trochę gazu, żeby to szarpnięcie nie było. No teraz yy, trochę tak nie za bardzo to pokazałem, no ale... Ale też wiadomo, człowiek się tego, <coughs> tej maszyny się cały czas uczy. Yy, też nie jeździłem nim no z dwa tygodnie, bo jak tak już miałem taki okres, że praktycznie tydzień przesiedziałem w tym ciągniku, to yy, wszystko się już tak intuicyjnie robiło, bez żadnych szarpnięć, bez, bez tego typu właśnie rzeczy. Yy, I się okazało, że z przewodu zasilającego wtrysk się leje. Znaczy leje się, wystarczyło dokręcić po prostu ten przewód. Tylko musiałem dociąć jeden tam z kluczy, bo normalnie nie chciał mi podejść, bo tu jeden z, ze, śro ze środkowych wtrysków. Może tak będzie widać lepiej. Jeden ze środkowych wtrysków, więc no tam był trochę ograniczony dostęp, zwłaszcza że tam za chwilę nad tym jest zbiornik. Udało się dokręcić, wyciek się całkowicie skończył. Wyjechałem w pole yy, tam robić jedną rzecz, to jeszcze to nie było takie w sumie rozpoczęcie sezonu, tylko tak sobie wyjechałem sprawdzić traktor.
Tak z czystej ciekawości, no to się okazało, że nie ma takich zabezpieczeń na odciągach bocznych od podnośnika. No to też trzeba było rozcinać, tam taką podkładkę wspawać, poskładać wszystko do kupy, połączyć rurą grubościenną. To ja będę na bieżąco pokazywał na filmach, które będą. Tylko mówię, po prostu tam było parę rzeczy, które nawet człowiek nie, nie był w stanie zweryfikować przy, przy kupnie. Ale generalnie no yy, po tam już jakimś okresie pracy jestem zadowolony. Yy, jest spory przeskok technologiczny na pewno między tym traktorem a czterdziestką. Mogę jeszcze powiedzieć, chociaż czterdziestka dalej ma, yy, ma co robić, że tak powiem. Ogólnie to jest yy, ósmy albo dziewiąty traktor, który oglądaliśmy, bo byłem kupować z Żabą. Żaba jest wam już znany tam na filmach u mnie. Yy, no, chłopak, kurde, sporo robi w ciężkim sprzęcie. W sumie to jego, on się zawodowo tego typu tematami zajmuje, więc pojechał ze mną na oględziny, bo ja, ja takiego doświadczenia w ciężkich sprzętach nie mam. Więc pojechał sobie ze, pojechał ze mną yy, robić oględziny. Byliśmy, przyznam się szczerze, byłem oglądać ciężką serię. Żaba się zapierał rękami, nogami, żeby yy, w ogóle tam nie jechać i że, <laughs> żeby mi jakoś z głowy wybić yy, to yy, kupno Ursusa ciężkiej serii, bo on tam jak najbardziej jest za yy, zagranicznymi, że tak powiem, sprzętami. Yy, w sumie udało mu się, chociaż nie powiem, żebym szóstki nie kupił. Byłem kupił, tylko jest problem taki, że obecnie na rynku one są y, bardzo drogie, a to są już jednak stare ciągniki y, i no tam nie ma tego komfortu co tutaj, no nie ma co się oszukiwać. <clears throat> a, a pieniądze trzeba dać podobne. Ja tam pojechałem ze względu tego, że była wystawiona dość okazyjnie. No i jak dojechaliśmy, już było wiadomo, można powiedzieć, że się lało z każdego możliwego miejsca, <clears throat> jakie w tym ciągniku było. Ale no nie wzięliśmy, trochę drogi się zrobiło. <clears throat> No a za renówkami to jest chyba ósma czy dziewiąta, tak jak mówię, renówka, którą oglądaliśmy. Yy, padło na to, że jest rewers elektrohydrauliczny z tego względu, że to był po prostu taki no ogarnięty w miarę model, bo cała reszta to yy, No, jak była w miarę mechanicznie, to była całkowicie zdezylowana. Tak zewnętrznie, wizualnie, a też nie oszukujmy się, kupić jedną maskę, drugą, trzecią też, żeby to jakoś wyglądało, też się robią koszta. Więc najlepiej zrobić tak, żeby było i wizualnie dobrze, i mechanicznie. No mechanicznie też to nie są już, to już nie jest tak, że się tu zrobi coś za, za parę tysięcy, czy, czy się gdzieś jakoś z tymi kosztami ucieknie. No bo niestety, tu już jest sprzęt taki, że i serwis swoje kosztuje. Trzeci półbieg, trzeci bieg. Nie będziemy czwórki wrzucać, bo tu taką hopkę jeszcze jedną mamy. Jak na razie renówka jest tylko po zmianie yy, oleju silnikowego. Jeszcze będzie zmieniana skrzynia i będziemy z żabą do przystawki zaglądać. O, tu druga hopka. Op. I jedziemy. Skrzynia szybka, czterdziestka. Żerenia sobie hula, całkiem fajnie po asfalcie. Zjedziemy. No i to jest to, tu już są sprzęty duże, szerokie, trzeba trochę uciekać na to pobocze, puszczać te samochody. Ale naprawdę ta robota już idzie bez porównania. Mówię, nagram taki film wstępny, coś pokażę, coś opowiem. Yy, jeszcze chyba nie wspominałem, yy, wagowo pięć czterysta, jak się nie mylę, albo pięć czterysta z hakiem i pojemność silnika ponad sześć przecinek dwa litra pojemności. I to jest fajne, że tak naprawdę taką czwórkę się wbije, idzie się po dołach i jest człowiek w stanie tą czwórką przejechać, bo wrzuci pierwszy półbieg i już to, o, teraz kieruneczek.
Ogólnie takie obroty, na jakich pracuję w polu, to jest tam około tych dwustu, dwa tysiące sto obrotów, coś takiego mniej więcej. Tak to i półbieg do dołu sobie wrzucamy. I ja tu się już z wami będę żegnał, żebyście za dużo nie zobaczyli, co jest na podwórku. Zapraszam was do kolejnego filmu. Trzymajcie się, na razie i cześć.